Czego, czego by pan życzył Salonowi na piąte urodziny?
No uważam, że to jest bardzo radosna okoliczność, ponieważ to jest jedno z niezależnych mediów w Polsce. Powstaje w Polsce drugi obieg mediów niezależnych od aparatu władzy i to jest bardzo korzystne. Jest mi tym milej, że przypominam moją młodość z czasu końcówki P R L-u.
Tak, w swoich, w swoich tekstach licznych na Salonie jest pan jeden z najczęściej piszących e, dziennikarzy w Salonie dwadzieścia cztery. E, Porusza pan bardzo wiele takich konkretnych tematów i próbując inicjować jakieś akcje. Czy uważa pan, że e, to ma przełożenie na rzeczywistość? Tak na przykład było z S D P. Czy to, że pan właśnie apelował na blogu o pewne akcje związane z S D P, przełożyło się na faktyczną skuteczność tej akcji?
Niech pan powtórzy pytanie, bo ja naprawdę nie słyszę.
A czy e, to, co pan pisze na blogu, inicjując pewne akcje, czy uważa pan, że no, to ma sens, że faktycznie pisanie na blogu jest dobrym środkiem do prowadzenia tego typu działań?
Jest bardzo dobrym środkiem, dlatego że tutaj mam pełną kontrolę nad tym, co napiszę, żadna redakcja mi tego nie sprawdza. A poza tym to jest nowe medium. No, kiedyś ktoś się dziwił, jak można pisać, yy, wszystko jedno, jak można yy, na przykład udzielać się w radiu, a nie w gazecie, albo w telewizji, a nie w radio. Postęp techniczny wymusza nowe środki przekazu, ja z tego korzystam, mam tego świadomość.
A jak pan ocenia interakcję z użytkownikami salonu, z czytelnikami pana wpisów z innymi blogerami?
Jeszcze raz.
Jak pan o, o, interakcję z innymi czytelnikami ocenia?
Ja to uwa- ja to traktuję jako rodzaj zabawy, ponieważ no jak mam pewną przewagę językową nad tymi, którzy próbują mi dokopać, ja próbuję w sposób elegancki też im dokopać, ale korzystając z przewagi formy, robię to w ten sposób, żeby onieśmielić właśnie elegancją wypowiedzi.
Czy z blogerami? Czyli liczy się w dyskusji internetowej elegancja.
No, musimy wszędzie się uczyć dobrych manier, bo one ułatwiają życie.
No, no właśnie, ale czy na przykład Salon dwadzieścia cztery, jak pan ocenia właśnie ten poziom manier? Czy na tle innych portali internetowych, czy te komentarze są mniej wulgarne, bardziej?
Ja myślę, że stosunkowo mało jest chamów na Salon dwadzieścia cztery, jak się porówna inne, no na przykład Onet czy niektóre fora Gazety Wyborczej, chociaż tam jest chamstwo innego rodzaju, albo niestety w polityce tam jest bardzo dużo też złych, złego stylu w wypowiedziach takich y, przeciwników blogerów, przeciwników orientacji propisowskiej w polityce.
No właśnie, w tej chwili, właśnie, a w tej chwili jakby trwa pewna nagonka na internautów, zwłaszcza prawicowych, i jest taka narracja, że właśnie to jest chamstwo i nic więcej.
Salon jest grzeczniejszy.
A jednak sądzę, że da się dostrzec, że na Salonie dwadzieścia cztery tak nie jest.
Nie, to nie jest, to nie jest wcale chamstwo i nic więcej, bo myślę, że to są jakieś autentyczne nastroje, które nie potrafią sobie znaleźć właściwej, eleganckiej formy. Po drugie, jednak jest tam sporo ważnych treści, no, jakiś punkt widzenia, rzeczy, które mnie by na przykład nie przyszły do głowy. Chociażby z racji różnicy wieku.
Pan też często podejmuje tematy kulturalne na blogu, znaczy to związane też z polityką, ale kultury. Czy pisanie o kulturze na blogu, powiedzmy politycznym, czy w salonie, no, portalu uznawany za polityczny ma sens?
Uważa pan, że źle piszę o kulturze w salonie?
Nie no, bardzo dobrze, tylko czy pan...
No to o co chodzi? <laughs> Uważam, że to ma sens, dlatego że chcę pokazać, że człowiek jest wielowymiarowy, nie żyje tylko polityką, ale także kulturą, która jest ważniejsza, bo polityka to jest mierzwa, to jest taka piana, która spływa do rynsztoka historii, a kultura to jest coś, co zostaje.
Na koniec już tradycyjne pytanie, czy uważa pan, że blogerzy y, za pewien czas mogą stanowić tak, tak silne medium, jak tak zwane obecne media mainstreamowe?
To zależy od tego, co władza zrobi z internetem. Jeżeli się, jeżeli nie capnie internetu, to jest szansa, żeby tu powstał naprawdę niezależny i bardzo poważny obiekt, myślę.
Dobra, to dziękuję bardzo.